W jaki sposób u nas sadzi się ziemniaki? Sposobem permakulturowym, ale oczywiście też jest ich e, kilka sposobów, ale my akurat wybieramy taki, dlatego że ze względu na tempo naszego życia, edukację domową, dzieci cały czas przy nas, mamy mało czasu i już Wam pokażę. Na przykład na taką trawę, tak, tak zaczynaliśmy. W tym momencie u nas już to wygląda tak, dlatego że w zeszłym roku...
Mamo, to można otwierać?
Jak chcesz! Dlatego, że w zeszłym roku tutaj już e, coś uprawialiśmy, ale rozpoczynałam w taki sposób. Na taką trawę układam ziemniaki co trzydzieści centymetrów w kilku rządkach. Następnie, e, jeśli masz już kolejny rok, no to na takie coś. My już na takie coś, ponieważ tutaj mamy z zeszłego roku wyrzucony na jesień obornik ze stajenki. No ale w każdym razie jak się to zaczyna? Rzuca się ziemniaki, na ziemniaki układa się kartony. Nie muszą być idealnie równiutkie, naprawdę nie mamy czasu na prasowanie kartonów. A na kartony rzucamy po prostu słomę. Potem to trzeba tylko ugnieść nogami. Jeżeli ktoś ma jeszcze dostęp do zrębek, może sobie jeszcze na to nasypać zrębki. Natomiast to, co zauważyłam, że na zrębki, że tam, gdzie daje się dużo zrębek zamiast słomy, rośnie bardzo dużo roślin okrywowych em, i grzybów. Więc jeżeli macie dostęp do słomy, to słoma do takich rzeczy jest, no z doświadczenia tego ostatnich kilku lat e, powiem, że jest lepsza. E, aczkolwiek na sam początek, kiedy rozpoczynamy uprawy i chcemy, żeby właśnie z naszego trawnika zrobił się zagon, e, to dobrze jest właśnie dać i obornik, i kartony, i zrębki, i słomę. Ale potem już w kolejnych latach zrębki wystarczy dawać do kompostownika lub dosłownie co trzy lata je po prostu na zagon rozsypać, ale też w nie za dużych ilościach, żeby nam wszędzie nie rósł bluszczyk kurdybanek albo e, ciekawe, przeróżne odmiany różnych e, grzybów. No i właśnie tym ostatnim etapem jest e, ugniatanie <laughs> e, tej słomy, żeby nam jakoś za bardzo nie odfrunęła. Natomiast najfajniej by było, gdyby dziś, jutro po prostu spadł deszcz albo śnieg, e, który to wszystko bardzo ładnie przytrzyma. Jeżeli byłby bardzo wietrzny dzień, To można też właśnie zrobić coś takiego jak my tutaj. To robiliśmy dwa tygodnie temu. I to już jest troszkę bardziej uleżane, że można przytrzymać po prostu sobie deskami, które potem się e, ściągnie. E, co Wam chcę tu jeszcze powiedzieć o ziemniakach, że e, ziemniaki bardzo dobrze rosną przy dyniach, cukiniach e, i kukurydzy, pokrzywie i wrotyczu, więc wrotycz można sobie mm, z łąk rozsiać nasiona po prostu w, w zagony. Pokrzywa sobie przyjdzie sama i po prostu możecie z niej korzystać, ścinać ją na herbaty, nalewki czy syropy. Co jeszcze? No sadzonki dyni no to trafią tutaj dopiero później, na wiosnę. Najpierw będą w domu i w szklarni. A ziemniaki zawsze właśnie sadzimy zimą, w ciepłe dni, takie jak dziś, kiedy nie ma śniegu, jest plusowa temperatura i możemy podziałać w ogrodzie. W ten oto bardzo przyjemny sposób można z dzieciakami, wykorzystując to trochę jako zabawę, po prostu posadzić ziemniaki dla siebie.
A teraz dinozaur.
E, tutaj jest to, co było rzucone na jesień, czyli siano, słoma i odchody zwierząt. E, pod spodem jest gleba, która się nam po prostu już przerobiła, zaczęła przerabiać. Jest mięciutka, a powiem, że mamy tutaj glebę gliniasto-kamienistą, bardzo ciężką do uprawy. I tylko i wyłącznie sposób permakulturowy pozwala nam na to, żebyśmy właśnie nie mieli plewienia i żeby te uprawy były, no żeby po prostu były obfite i żeby rosły. Kiedy pojawiają się takie kępy trawy, to po prostu je podnosimy, obracamy do góry nogami, no i zostawiamy tak. One sobie zgniją. Takie kępy też się zdarzają, zwłaszcza jeśli ja tutaj przez cały sezon nic nie wyrywałam na tej przestrzeni. Po tym jak zebraliśmy tutaj dynię w zeszłym roku, to, to właściwie no, oprócz rzucenia trochę gnoju nic tu nie robiliśmy. Więc po prostu trzeba podejść i one bardzo łatwo, bo gleba jest mokra i mięciutka, bardzo łatwo to wszystko wychodzi. Obracam do góry nogami, zostawiam korzeniami do góry, one sobie wyschną, zgnije. Widać jeszcze resztki wrotyczu, który sobie rósł tutaj w zeszłym roku koło dyni.
I z niego też możecie robić na przykład jakieś właśnie pomocne, czy to jeśli macie pszczoły, czy to właśnie jeśli chodzi o jakieś takie gnojowice do roślin, czy też, czy też do odstraszania much przy zwierzętach. No, można go na różne sposoby wykorzystać, też sobie poszukajcie sami. Widać też tutaj, że pokrzywa się na tym zagonie zadomowiła, że wyczuła, że tutaj będzie jej dobrze. Więc zostawiamy te korzenie, ponieważ pokrzywę e, też, jak widzicie, potrzebujemy. Potem e, jakby ją tak wszędzie tępić, to potem skąd ją e, wziąć, jeśli będzie potrzeba, gdzie ją znaleźć? A tak to możemy regularnie przychodzić i po prostu zrywać w miejscu, gdzie jest zagon, a właściwie to nie zrywać, tylko ścinać nożyczkami w rękawiczkach. No i z niej po prostu korzystać, albo suszyć, albo parzyć, albo wyciskać sok, dodać trochę wódki i już macie gotowy sok z pokrzywy dla siebie, który trzymacie w lodówce, którego i takich rzeczy później jest ciężko takie rzeczy kupić, znaleźć, a jak się okaże, że jakaś choroba i potrzeba, to nagle nie ma. A tak to zawsze będziecie mieli, jeśli zaczniecie się sami w to zaopatrywać ze swojego ogrodu.